Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Bolver sto i zaczynamy nasz kolejny odcinek, Zagrajmy w Dragon Age Początek. Jesteśmy w Redcliffe u Arla, o, mała ścinka, u Arla Emona w zamku. Muszę sprawdzić, jak działa wszystko. Okej, okay. Gadaliśmy przed chwilą z Ogrenem. Uuu, naprawdę są jakieś ścinki. Nie wiem, co jest grane, naprawdę.
Helano, kiedy to w końcu wejdzie do tej twojej łepetyny? Rozgarniaj w nocy węgle, bo inaczej gulasz będzie zimny.
Aha.
Cztery kubki mąki.
Okej, Wen, zagadajmy teraz z Wen.
Ładna posiadłość, prawda?
Mm.
Co cię trapi?
Tak, ładna. Czy czegoś w życiu żałujesz?
Staram się nie rozmyślać zbyt często nad błędami przeszłości, a było ich wiele. Gdybym to robiła, chyba bym oszalała. Ale jednej rzeczy żałuję. To największy błąd w moim życiu. Tym większy, że miał poważne konsekwencje dla innej osoby.
A co ty? A, powiedz może dzięki temu poczuję się lepiej. Co takiego zrobiłaś?
Lata temu wyznaczono mnie na mentorkę pewnego chłopca, Anerina. Był moim pierwszym uczniem. Anerin był elfem z obcowiska i nie darzył przesadnym zaufaniem ludzi, szczególnie zaś tych, którzy posiadali władzę.
Zdaję sobie, spra- e, zdaję sobie sprawę z tego, jakie problemy mogło to powodować. Takich jak ty. Przecież magowie traktują elfy jednakowo.
O ludziach wiedział tylko tyle, ile udało mu się zobaczyć w obcowisku. Traktował nas bardzo nieufnie. Tym, czego potrzebował Anerin, był czas. Czas, by przywyknąć do nowego domu i zrzucić w końcu skorupę, abyśmy mogli nawiązać ze sobą bliższy kontakt. Nie dałam mu tego czasu. Byłam młoda i arogancka. On jest magiem, myślałam. Powinien dorosnąć i zachowywać się jak na maga przystało. Zbyt wiele od niego oczekiwałam. I zbyt szybko. Nie brałam pod uwagę ani jego pochodzenia, ani uczuć. A on coraz bardziej się ode mnie oddalał. Myślałam tylko o tym, jaki jest uparty, jak marnuje swój talent i potencjał, sprawiając tylko trudności.
Hmm. Czy byłaś wrednym babą? Byłaś. Tak, dobrze powiedziałem. Ja, ja. Ym, hmm, hmm, hmm. A co on myślał o tobie? To do ciebie niepodobne. Czy był utalentowany? A co on myślał o tobie?
<laughs> Wolę nie wiedzieć. Byłam srogą nauczycielką. Mógłby mnie pewnie wziąć za demona w przebraniu. Nie da się sadzić roślin w twardej, przemarzniętej ziemi. Nie da się przekazać wiedzy uczniowi, który jest zamknięty w sobie i obojętny. Trzeba cierpliwości, z czego zdałam sobie sprawę, gdy było już za późno, by mu pomóc.
E, co stało się z... E, co realnie, nie wiem jak to wypowiedzieć. Aneir, Aneirinem, Anerinem. Z Ane. Okej, skrócimy to. Co się stało z Ane?
Którejś nocy Anerin uciekł z kręgu. Zwymyślałam go z jakiegoś banalnego, śmiesznego powodu, którego już nawet nie pamiętam. Zmusiłam go do podjęcia takiej decyzji w związku z jakąś błahą, nieistotną sprawą. Gdy odchodził, był jeszcze dzieckiem, miał czternaście lat. Wykorzystano jego filakterium i został pochwycony.
A więc e, już nie żyje. Kto go schwytał?
Templariusze. Właśnie tym się zajmują. Łapią i neutralizują zbuntowanych magów. Nazwali go Malefikar. Magiem praktykującym zakazane sztuki i zasługującym na śmierć. Był dzieckiem. Niezrozumianym i zagubionym. Błagałam templariuszy, by powiedzieli mi, czy cierpiał, czy dali mu szybką śmierć. Nie uzyskałam odpowiedzi. Byłam jego mentorką, a nie chcieli mi nawet powiedzieć, co się z nim stało.
Mm, to nie twoja wina, Wen. Zachowali się, zachowali się okrutnie.
Powinnam była to przewidzieć. Sama miałam najlepszych mentorów, życzliwych, współczujących. Dlaczego nie wzięłam z nich przykładu? Zawiodłam Anerina, a wystarczyło, bym zechciała go wysłuchać. A tymczasem było tak, że on próbował ze mną rozmawiać, a ja odpowiadałam, by skoncentrował się na swoich zaklęciach. Czasami mówił o obcowisku i o Dalijczykach. Ciągle opowiadał, że chciałby poszukać dalijskich elfów.
Myślę, że pora już byś sobie wybaczyła. Może uda mu się znaleźć. Może udało mu się znaleźć Dalijczyków. Całe, e, to było całe lata temu. Pora naprzód.
Przecież to ty podjąłeś temat. Uczniowie, którzy przyszli po Anerinie, korzystali z tego, czego się od niego nauczyłam. W pewnym sensie to on był moim nauczycielem.
A widzisz, ma to jednak swoje dobre strony. Może więc jego ofiara nie miała jakiś sens. To zaczyna się robić... Za...
I to tyle. Moja opowieść. Mój największy żal.
Eee, skrucha Wynne. Uuu! Skrucha Wynne. Pomóż Wynne zakończyć dawne sprawy Wynne. Powiedziała ci o swojej pierwszej uczniu elfie imieniem Anna. Był wobec niej dość surowa i sprawiła, że odszedł z kręgu. Anaryn często mówił o plemieniu Dejczków i marzyłby ich odnaleźć, ale Wynne sądzi, że nie zdołał tego zrobić i poległ z rąk templariuszy. O, o, mam kolejne zadanie. Moch, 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 moch. E, mamy tu coś? Tutaj nie mamy nic. E, tu mamy kogoś. Denel.
Jego lordowska mość udał się do Redcliffe. Ach, wszystko to jest takie niepewne.
Leliana.
To miła odmiana po noclegu w lesie, prawda? Mogę ci w czymś pomóc?
E, co wiesz na temat na tego miejsca? O czymś porozmawiać? Myślę sobie nic takiego, nieważne. Okej, ona nic ma, nam do powiedzenia nie ma. Dobra.
Wiesz, można się do tego przyzwyczaić. Kiedy ostatnim razem byłem w Denerim, spałem w tak brudnej gospodzie, że nawet pluskwy były zawszone. Czego sobie życzysz?
B, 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 nieważne. Okej, oni też nie mają ze mną nic do powiedzenia. To wymykamy, idziemy do Shale. Może ona ma coś do powiedzenia?
Wszystko wydaje się być tutaj strasznie łamliwe. To bardzo niepraktyczne.
No widzisz, że nadal jesteś ze mną. Mam kilka, nieważne. Okej, czy ona nie ma nic też do powiedzenia? A nie chciałbym ją obrazić. Więc idziemy do Stena.
To nie jest dobre miejsce do obrony, ale musi wystarczyć. Czego sobie życzysz, Kadan?
Chciałem porozmawiać o czymś, co wspomniałeś.
Mów.
Na razie.
Radzę więc ruszać w drogę.
Chodźmy.
Jak chcesz.
Okej. Piesek. Okej. Przekaz zadowolony. Morrigan.
Jeżeli jeszcze jeden słów...
To już.
O co chodzi, przyjacielu?
E, chciałem coś spytać. E, chciałem coś spytać.
Pełno w tobie pytań, co? <laughs> Być może, gdybym chciała, a nie chcę.
Jak sobie chcesz.
Jeżeli... O co chodzi, przyjacielu? Nie jesteśmy sami, więc na prywatność nie można liczyć.
Nieważne, okej. Nie ma nic do powiedzenia. <clears throat> Tutaj też nie ma nic. Tu na, na początku, jak pamiętacie, była ee, ta kobieta. Zobaczmy, z Alistairem zobaczmy co może.
Ta... ta tarcza należy do Duncana, tak? To jego herb.
Już mi tak nie dziękuję, nie ma za co. Pomyślałem, że chciałbyś go mieć. Chciałbyś go mieć.
Dziękuję. Naprawdę nie miałem pojęcia, że nie miał ze sobą tej tarczy. Jest doskonała. Nie wiem, jak inaczej wyrazić swoją wdzięczność. To dla mnie dużo znaczy. Nie mogę uwierzyć, że o tym pamiętałeś.
Oczywiście, że pamiętałem.
Będzie dla mnie bezcenna. Dziękuję.
Okej, Alistair zgadza się, plus trzy. Okej, czy tu mamy coś jeszcze? Mm, nie. No okej, czyli stąd wyłazimy już. Okej, wreszcie, można powiedzieć tak, wreszcie wyłazimy stąd. No, no widzę, że no, S P S-y, no nie mam aż takie złe. Miałem gorsze wiele razy. Naprawdę miałem gorsze wiele razy. Ale dawaliśmy lightem radę. Więc teraz też damy radę sobie. Okej, wyłazimy stąd, więc damy... Ale...
Tak.
Nie.
O, niech to szlag trafi.
Tak, tak i tak.
W rzeczy samej.
Tak.
Bierę ten skład, czyli tank, D P S range, healer i D P S melee. Okej. Można powiedzieć to w, w wszystkiego. Człowiek, e, osoba przyjmująca damage, osoba walcząca na dystans, lecząca i osoba walcząca w zwarciu. Jeśli bardziej mógłbym, nie wiem, czy jeszcze bardziej by mógłbym to powiedzieć, jakby to miało wyglądać. E, proszę, e, moim celem jest dostać się nie do tam, tylko jeszcze pochodzić sobie po Denerim, jeśli będę miał okazję oczywiście. I tak zaraz też zakończymy odcinek, więc chciałbym wyjść stąd, pochodzić jeszcze trochę po Denerim. O Jezus, przepraszam bardzo. Więc błagać tylko, że mnie wrąbnie do Denerim, a nie od razu pod Redcliffe, bo to już by było chamskie naprawdę. To naprawdę by było już chamskie.
No ale zobaczymy, wczytuję się. Bo, a może? Hmm. Hmm, hmm, hmm. No czekam, czekam, czekam. Zobaczymy, czy wreszcie mi się, czy wreszcie się doczekam. Widzę, że... O Jezu, spadki F P S... Jest, jest! Git, git. Większego gita nie można było mieć zapewne jak ten git. Okej, ale ja tutaj zakończę odcinek. Moim celem jest... O, jak widzicie, Slim wrócił. E, tutaj. Zobaczmy jeszcze mapę sobie. Czy mamy tutaj coś? Obcowisko byłem, perła byłem, magazyn byłem, to też, to też, to też, wszędzie byłem. E, posiadłość Arla Denerim, Pałac Królewski byłem. Fort Drakon. Twierdza zbudowana ze zbo na zboczu gór, bla, bla, bla. No, zobaczymy. I tak. Tu mamy się dostać. Ale moim celem będzie e, od razu e, pierwsze co zrobimy, to pociśniemy sobie tutaj. Chyba. To mi się wydaje. Orzammar. Góry Mrocznego Grzbietu. Okej, okej, zobaczymy. Dobra, ja tutaj zakończę odcinek i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Więc komentujcie, subskrybujcie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!